Czy Katar to bardzo konserwatywny kraj? Chciałam... Hello, to ja, dzień dobry, dzień dobry. Przywiozłam Was dzisiaj w dziwne miejsce. Zdecydowałam się na to, że jednak będę dzisiaj w masce, dlatego że okazało się, że tutaj na miejscu jest bardzo, bardzo dużo ludzi. Wiedziałam, że będzie trochę, ale nie sądziłam, że będzie aż tyle. Chciałam Was przywieźć do parku Mia. Nazwa tego parku jest od Museum of Islamic Art, czyli Muzeum Sztuki Islamskiej. No, thank you very much. To, co powiedziałam, to właśnie podziękowałam panu, który chciał mnie zaprosić na swoją łódź. Co się teraz dzieje, to właśnie te łodzie, tego typu łodzie, to się nazywają dhow. I właśnie zawsze jest taki pan, który chętnie, chętnych zaprasza po to, żeby, żeby zabrali się z nim łódką. A ja chciałam was zabrać do Mia Park, czyli do parku, który jest obok tego muzeum, które tutaj widzicie. Kurczę, wiecie co? Nie mogę tak gadać, dlatego że nabieram powietrze do maski. <laughs> Kurczę, muszę ją chyba zdjąć, ale ludzi jest, słuchajcie, masa, jest naprawdę masa. Wybrałam się dzisiaj o zupełnie innej porze niż ostatnio. Ostatnio e, to było rankiem o godzinie dziewiątej, już było zdecydowanie za gorąco, ale wyobraźcie sobie, że dzisiaj temperatura jest większa, bo jest trzydzieści siedem stopni, ale słoneczko właśnie zachodzi. Zobaczcie, co się dzieje. Nie jesteśmy co prawda w takim miejscu, gdzie będziemy widzieć piękny zachód słońca, ale trochę tego zachodzącego słoneczka będziemy w stanie złapać. Zobaczcie, tutaj też Wam pokażę coś takiego, co się nazywa fanar. I to też jest bardzo ciekawe miejsce. To jest tak architektonicznie ciekawe. Jak wejdziecie do tego budynku, nie do banku, bo tam są drzwi do banku, ale właśnie do tego muzyku, do tego miejsca kulturalnego, to będziecie mogli zobaczyć piękny witraż, który jest w jednej części z tych budynków. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Dzisiaj są ogromne ilości ludzi, ale jak się przyjrzycie, to zobaczycie, że głównie tutaj są mężczyźni. Tak to jest, moi drodzy, że jeśli porównacie populację żeńską i męską akurat w Katarze, to facetów jest znacznie, znacznie więcej. To dlatego, że jeśli ktoś chciałby sprowadzić rodzinę, tutaj musi zarabiać określone pieniądze i musi być na określonym stanowisku. Inaczej nie dostanie pozwolenia na sprowadzenie rodziny. Stąd tu jest za głośno, za dużo ludzi, ale już mam pomysł, gdzie się udam po to, żeby było ciekawiej. Ale póki co jeszcze pokażę Wam, o, perłę. Perła jest ważna tutaj w Katarze, dlatego że na samym początku ci, którzy mieszkali przy morzu, przy zatoce, właśnie trudnili się poławianiem pereł. Dlatego perła ma takie istotne znaczenie. Gdybyście chcieli sobie przy niej zrobić zdjęcie i gdybyście chcieli spróbować pokazać, jak ją trzymacie w dłoni, to możecie przyjść właśnie tutaj. Jesteśmy na Korniszu. Na Korniszu.
Tam jest Muzeum Sztuki Islamskiej, więc musiałam zrobić jakieś może dwieście metrów, żeby tutaj dojść od Muzeum Sztuki Islamskiej. A zaraz po drugiej stronie jest Souq Waqif. Gdyby Was interesowało, jak tutaj dotrzeć. I przejdę sobie przejściem podziemnym, które znajduje się właśnie tutaj blisko tej perły. Przejdę sobie przejściem podziemnym właśnie na teren Souq Waqif. Mam nadzieję, że znajdę tam jakieś miejsce, gdzie będę mogła się schować przed tłumem. Włączam się tutaj po to, żebyście zobaczyli sobie, jak wygląda przejście podziemne w Katarze. <laughs> No, akurat w tym miejscu. To jest właśnie przejście podziemne z e, Kornisza na Souq Waqif, albo odwrotnie. Jest tutaj taki fragment, gdzie trzeba przejść przez, e, przez parking i to jest mniej przyjemne, ale muszę powiedzieć, że samo to miejsce jest absolutnie rewelacyjne. Podpowiem Wam też, że jak jesteście na Korniszu latem, bo akurat przejeżdżacie i macie dwie godziny i chcecie wyskoczyć na to, żeby co, trochę tego Kataru zobaczyć, to jak jesteście tutaj latem i jest Wam za gorąco, wpadnijcie sobie właśnie do tego przejścia dla, pie-, dla pieszych pomiędzy Souq Waqif a Korniszem. Po pierwsze to jest klimatyzacja, po drugie są toalety. To ważne. W związku z czym można się trochę odświeżyć i na sekundę można odetchnąć takim spokojnym powietrzem. To jest ważne, naprawdę ważne, jak spacerujecie w pełnym słońcu w trzydziestu albo w czterdziestu paru stopniach. No i tu jest właśnie ten moment, gdzie jesteśmy właśnie w parkingu. Przechodzimy przez parking Kornisz, Souq Waqif. Dokładnie tutaj sobie przechodzimy i tam już będziemy po drugiej stronie. A jeszcze Wam powiem taką ciekawostkę, że tutaj akurat w tym przejściu podziemnym lampki do przejść, do wyjść ewakuacyjnych są zrobione w Polsce. Takie fajne rzeczy, wiem, no. Dzisiaj mam lepiej niż ostatnio, dlatego że mam sobie na czym podeprzeć rękę. Będę w stanie ją dłużej trochę trzymać. Słuchajcie, pytacie mnie często, czy Katar to jest bardzo konserwatywny kraj. I ja mam wrażenie, że tutaj akurat w tym pytaniu są takie dwie rzeczy, o które mnie w sumie pytacie. Pierwsza to, czy muszę bardzo uważać. Czy muszę bardzo uważać na to, jak się ubieram, czy muszę bardzo uważać na to, jak się, e, jak się zachowuję. E, I o tym Wam za chwilę powiem. E, a też druga, drugie pytanie, takie drugie, druga część tego pytania to jest trochę chcecie się dowiedzieć, kim oni właściwie są, jak oni się właściwie zachowują, co to w zasadzie, o co tutaj właściwie chodzi.
Kiedy przyjechałam tutaj do Kataru po raz pierwszy, to słyszałam takie opinie, że Katar to jest taki pośredni kraj pomiędzy Arabią Saudyjską, która jest naprawdę bardzo konserwatywna. Bardzo, bardzo długo, chyba do, do zeszłego roku, kobiety musiały tam nosić abaję, niezależnie od tego, jakiej religii były. Nie musiały przykrywać włosów, ale musiały nosić abaję na, sobo- na sobie. E, I w momencie, natomiast to, czyli Katar jest pomiędzy Arabią Saudyjską, a Dubajem, który kompletnie według e, opinii lokalnych ludzi, kompletnie już e, pozostawił na boku wszelkiego rodzaju zakazy. Tam można chodzić w bikini, nie trzeba się przejmować tym, jak się człowiek ubiera, szczególnie dziewczyny. E, nie trzeba się przejmować tym, jak się ludzie zachowują. E, przy czym dotyczy to właśnie Dubaju, a nie całych Emiratów Arabskich. Jeśli chodzi o Abu Dhabi, to prawdopodobnie znajdziecie jakieś lepsze opinie od ludzi, którzy tam faktycznie mieszkają albo kiedyś tam byli, ale z tego, co słyszałam ja, to Abu Dhabi jest dużo bardziej konserwatywne od Dubaju, dlatego nie, jakby w momencie, kiedy słyszycie coś o Dubaju, nie starajcie się przenieść tego na całe Emiraty Arabskie, ponieważ Emiraty to są takie trochę wolne kraiki, które się stowarzyszyły razem i każdy z tych krajów ma swoje własne zasady. Dlatego jak pojedziecie do któregokolwiek z nich, to najpierw sprawdźcie, jakie panują tam zasady. Więc kiedy przyjechałam tutaj do Kataru i słyszałam, że to jest taki właśnie kraj pomiędzy tym krajem bardzo konserwatywnym, który jest um, Arabią Saudyjską, i takim zupełnie liberalnym Dubaj, to pomyślałam sobie fajnie, bo trochę liznę tej kultury, a przy okazji być może nie będzie to aż dla mnie takie trudne, żeby się tutaj przystosować do tego. Muszę Wam powiedzieć, że kiedy czyta się różnego rodzaju opisy, wymagania i jeszcze szczególnie jak czytacie jakiegoś rodzaju arabskie źródła, to naprawdę wymagania wydają się być dużo bardziej restrykcyjne niż faktycznie tutaj praktykujemy. Więc powiem Wam, czego się wymaga. Wymaga się tego, żeby dziewczyny miały, i mężczyźni też, żeby mężczyźni i kobiety mieli zakryte ramiona i zakryte kolana. Niezależnie od tego, czy ćwiczycie, czy biegacie, czy jesteście w temperaturze pięćdziesięciu stopni, czy jesteście w temperaturze szesnastu stopni, tego się właśnie od Was wymaga, żeby przynajmniej to było zakryte. Jak jest w praktyce? Bardziej w centrum, czyli tam, gdzie jest West Bay, w zasadzie dziewczyny chodzą już jak chcą. Nikt ich nie zaczepia prawdopodobnie, bo gdyby ktoś się zaczepiał, to by pewnie przestały. Ale pewnie widzieliście też wczorajszej odpowiedzi na samym końcu, wrzuciłam Wam tam zdjęcie właśnie w tym celu, żebyście to wiedzieli. Wrzuciłam Wam tam zdjęcie dziewczyny, która była w krótkich spodenkach, w koszulce na ramionkach, no problem. I tam sobie biegała, więc podejrzewam, że nikt jej wcześniej nie zaczepiał, dlatego po prostu sobie pozwala na to, żeby tak robić. Ja staram się nie chodzić tutaj w koszulkach na ramionczkach, ale muszę powiedzieć, że dojrzewałam do tego, żeby choćby założyć spódniczkę, która nie jest do kostek. Dojrzewałam do tego, żeby nosić nawet takie, wiecie, bez rękawków, może niekoniecznie na ramionczkach, ale bez rękawków koszulki. I na początku bardzo się stresowałam tym, co przeczytałam w różnego rodzaju opisach, w tym, co przeczytałam w różnego rodzaju wymaganiach tutaj, w opisach krajów, jak na jakichś tam stronach, to bardzo się tym przejmowałam i e, naprawdę sporo stresu mnie to kosztowało. Natomiast mam odcinek, słuchajcie, o tym, jak się ubierać w Katarze i jeżeli macie ochotę, to sobie go tutaj obejrzyjcie, prawdopodobnie wrzucę Wam linka, e, albo wrzucę Wam linka w opisie, zależnie od tego, gdzie będziecie oglądali tą odpowiedź. Ale myślę sobie, że jakby zupełnie na razie nie, na początek nie trzeba się tym tak bardzo stresować. To nie musi być długa spódnica, to nie musi być e, naprawdę bardzo długi rękaw, tak jak w tej chwili mam dosyć długi rękaw mimo wszystko, to nie musi tak być. Możecie mieć koszulki bez rękawków, nawet możecie spróbować w centrum koszulek na ramionczkach. E, spodenki jednak trzymałabym takie do pół uda albo do kolan. Myślę sobie, że po co macie zapraszać gapiów, bo musicie sobie też uświadomić, że tutaj faceci mają kompletnie inne podejście do kobiet i zupełnie inne podejście do tego, jak się traktuje kobiety. Więc jeżeli jesteś w krótkiej spódniczce, to wszyscy będą się na ciebie ostentacyjnie gapić. Nie dlatego, że myślą o tobie nie wiadomo jak źle, ale po prostu się <laughs> będą na ciebie ostentacyjnie gapić, bo jesteś w krótkiej spódniczce. I miejcie tego świadomość. Jeśli nie chcecie mieć takiego doświadczenia, to po prostu noście troszeczkę, troszeczkę dłuższe. Tak się zakrywam, bo tutaj panowie mi zdjęcie robią. <laughs> To też może wam się zdarzyć, słuchajcie. Akurat w Katarze. Czasami się zdarza zresztą, że ktoś podchodzi do mnie i pyta mnie, czy może sobie zrobić zdjęcie ze mną. Why, please, why? <laughs> Okej, czyli jeśli chodzi o kobiety to i nasze zachowanie, to w zasadzie warto zwrócić na to uwagę. Na pewno was, kochani, w, z odkrytymi ramionami i z odkrytymi kolanami nie wpuszczą do muzeów i do budynków rządowych. To nawet nie ma na co liczyć. Poproszą was, żebyście się ubrali. Czasami mają na stanie takie szale szerokie, którymi możecie się owinąć, ale nie zawsze, więc no, was najwyżej zawrócą, jeżeli was nie będą chcieli wpuścić. Także pamiętajcie o tym. Jeśli chodzi o mężczyzn, sytuacja jest trochę inna, ponieważ nimi się nikt nie interesuje. <laughs> Naprawdę nie. Więc zasadniczo co oni sobie to ubiorą, tak będzie, tak sobie będą chodzić. No problem. E, oczywiście też jakby oficjalnie się wymaga, żeby mieli spodenki do kolan albo z zakrytymi kolanami i koszulki z zakrytymi ramionami, ale nigdy nie słyszałam, żeby ktoś zaczepił jakiegokolwiek faceta na ten temat. Wręcz widzę bardzo dużo mężczyzn, którzy są ubrani dużo bardziej skąpo i nikt ich kompletnie nie zaczepia. E, czasami słyszy się jakieś pogłoski, na przykład w gazecie, że ktoś tam za- został zaczepiony i zatrzymany ze względu na to, jak się ubiera, ale jakoś nie wydaje mi się, żeby to było albo częste, albo szczególnie prawdziwe. <laughs> Jakoś nie wierzę w to za bardzo. To jeśli chodzi o nasze ubranie. Jeżeli chodzi o zachowanie, to też czytałam, że nie wolno się dotykać, nie wolno tam się przytulać, nie wolno trzymać się za ręce. E, tam Katarczycy też się często trzymają za ręce. E, tam z całowaniem bym nie próbowała, słuchajcie, ale tam myślę sobie, że jak się trzymacie za ręce, jak się przytulacie, to nikt wam niczego tutaj nie powie e, i nie będzie was się nikt czepiał.
Wszystko to, co mówię, dotyczy samej Dohy, słuchajcie, stolicy. Jak tylko wyjedziecie kilka kilometrów za Dohę, może być zupełnie inaczej. Naprawdę może być zupełnie inaczej. Tam mogą na przykład chłopaka nie wpuścić za to, że ma za krótkie spodenki. To słyszałam od osoby bezpośrednio, której się to wydarzyło. Dlatego w to wierzę akurat. W to wierzę. Dlatego jeśli chodzi o Dohę, to się nie przejmujcie, ale jeśli chodzi o, jeżeli byście chcieli się wybierać gdzieś dalej, nie wiem po co, ale wybieralibyście się gdzieś dalej, to wtedy trochę bardziej się przejmujcie tym, jak się ubieracie. Jeśli chodzi o to, kim są te Katarczycy, czy oni rzeczywiście są bardzo konserwatywni, czy oni rzeczywiście trzymają się tych zasad, o których słyszymy czasami. Katarki cenią sobie to, że noszą abaję. Niewiele jest takich katarek, które w ogóle bez abai, abai nie chodzą. Jeżeli chcecie wiedzieć, co to jest abaja i jak się nosi abaję, to też mogę Wam wrzucić linka, słuchajcie, dlatego że na ten temat też mam filmik. Bo pytaliście mnie, co to jest abaja, tam wszystko będzie wyjaśnione, możecie sobie obejrzeć. Więc katarki lubią nosić abaję. Jak katarka w abai wchodzi do sklepu, to wszyscy zaczynają obok niej skakać. Jak, jak ona, wiecie, wysiada z taksówki, to pan zaraz, pan ochroniarz zaraz jej tą, taksów, tą taksówkę otwiera, więc jakby to jest tutaj cenione, że to jest katarka, ale to też jest nośnik pieniędzy, więc miej, miejmy tego świadomość, że to też jest osoba, która prawdopodobnie sporo wyda w tym sklepie, dlatego wszyscy dookoła zaraz niej skaczą w momencie, kiedy ona zaczyna wchodzić do jakiegoś sklepu. Tutaj na suku czasami można bardzo fajne sceny obejrzeć, jak sobie wejdziecie tak w te uliczki mniejsze, to tam akurat jest jakaś katarka, powiedzmy, albo u jubilera, albo nawet kupuje przyprawy, albo kupuje jakieś słodycze, siedzi sobie na krzesełku i wokół niej biegają ci panowie, którzy tam sprzedają w tym sklepie i tylko jej przynoszą, ona tylko mówi, czy ona to chce, czy ona tego nie chce. Bardzo fajna scena, możecie sobie to zaobserwować, nie radzę tego filmować, bo tutaj pamiętajcie o tym, że Katarczyków i Katarek nie wolno filmować, mogą wezwać na was policję. To jest całkiem poważna sprawa, kochani. E, więc e, jeśli nie chcecie mieć z tego powodu kłopotów, to musicie się e, wyspecjalizować w takiej fotograficznej partyzantce. Po prostu, albo nie robić zdjęć wcale. Oni sobie cenią to, jak się ubierają, czyli to, że kobiety noszą czarną abaję, to, że mężczyźni noszą tą białą koszulę, która się nazywa thobe, to oni sobie cenią to, że wyglądają inaczej, że wyglądają na Katarczyków, że wyglądają na tych lokalsów właśnie, że to oni tutaj są u siebie. Ma, ma to dla nich znaczenie. Do tego też oni są dosyć takim zamkniętym społeczeństwem. To jest takie społeczeństwo, które, które trzyma się wokół siebie, ale w ogóle musicie mieć świadomość tego, że religia islamska to jest coś takiego, co w zasadzie trzyma rodziny ze sobą i to są rodziny bardzo wielopokoleniowe.
Słyszycie? Ale fajnie. To jest, słuchajcie, wołanie muezina z meczetu. Oczywiście na suku jest meczet, przynajmniej jeden. W zasadzie to widzę trzy kopułki teraz. Okej, wracamy do tematu. Słuchajcie, musicie sobie uświadomić, że rodziny islamskie to są takie rodziny wielodzietne, wielopokoleniowe i oni wszyscy trzymają się zawsze razem w kupie. Więc jeżeli oni się mają spotykać z pięcioma swoimi kuzynami, z sześcioma braćmi, z trzema siostrami, to umówmy się, naprawdę mają sporo osób do obskoczenia w momencie, kiedy mają się z kimś spotykać kilka razy w miesiącu. Więc de facto oni nawet nie potrzebują specjalnie witać się albo jakby przyjmować nikogo z zewnątrz, bo i tak mają strasznie dużo ludzi na głowie. Kiedyś Wam opowiem o tych zasadach i o tym w ogóle, co tutaj, jak to, to życie akurat u Katarczyków wygląda, bo miałam okazję posłuchać, ale jakby my sobie myślimy, że oni są bardzo taką zamkniętą enklawą i dla nas to tak faktycznie wygląda, że oni są taką zamkniętą enklawą. Natomiast prawda jest taka, że oni po prostu mają wokół siebie bardzo, bardzo dużo ludzi własnych i de facto nie szukają nikogo innego. Prawda jest taka, że znam takie rodziny wielodzietne w Polsce, które trzymają się ze sobą razem i też nie szukają de facto żadnych innych znajomych, żadnych innych ludzi wokół siebie, więc trochę rozumiem to tak naprawdę, że tak się dzieje. Szczególnie też nie zapraszają ludzi z zewnątrz. Myślę sobie, że ta różnica pomiędzy nami, tym jak się zachowujemy, tym jak kobiety się zachowują wobec mężczyzn, czy mężczyźni wobec kobiet, to jest dla nich zupełnie, zupełnie różne. Natomiast są tutaj takie rodziny, słuchajcie, w Katarze, które i takie kobiety, które noszą abaję tylko pro forma, czyli nawet w momencie, kiedy przychodzi do domu i odwiedza ich jakiś mężczyzna albo przychodzi ktoś z zewnątrz, to one i tak noszą sukienkę, nie, wcale nie robią jakichś zamieszania, że one natychmiast muszą polecieć, po, po, pobiec po abaję i się w tą abaję ubrać. Więc e, różnego rodzaju stopień tego konserwatyzmu jest w tych rodzinach. To prawdopodobnie też będzie zależało od tego, jak bardzo stara to rodzina tutaj jest, albo być może jak bardzo em, konserwatywne poglądy mają rodzice, babcie, dziadkowie, wujkowie, bo oni wtedy będą trzymać te swoje dzieci w tym, żeby właśnie zachowywały się i ubierały się właśnie w taki, a nie inny sposób. Natomiast w momencie, kiedy rodzina jest bardziej otwarta, jeżeli to jest rodzina, która podróżowała po to, żeby się edukować, jeżeli rodzice też byli za granicą po to, żeby się edukować, to będzie już trochę inna rodzina i to już będzie rodzina, która prawdopodobnie będzie zachowywała się mniej konserwatywnie i która będzie z, z większą łatwością z tobą rozmawiać. Także spotkacie tutaj kobiety, bo myślę sobie, że na nie najbardziej zwracamy uwagę, kobiety, które będą kompletnie za, zakwefione, <laughs> czyli będą kompletnie przykryte, będą, nie będzie im widać oczu, bo będą miały całą w ogóle welon na głowie, że będą, nawet oczy im będzie zakrywało to. Będą miały na sobie czarne rękawiczki i będą miały na sobie czarne buty.
pełne i będziecie mieli wrażenie, że kobieta powinna się teoretycznie roztopić w tej temperaturze, w której jesteśmy. Albo spotkacie dziewczyny muzułmanki, katarki, które będą chodziły w jakiejś rozpiętej abai, które będą, nie będą miały przykrytych włosów, albo w ogóle noszą abaję i nie mają przykrytych włosów. Jakby spotkacie tutaj na dobrą sprawę każde stadium. Jeśli chodzi o Katarczyków, to oni wszyscy noszą tą samą białą sukienkę, czyli ten tołp. I tutaj nie ma specjalnie żadnych różnic, oprócz kolorów chust, które będą mieli na głowie. I są teorie, że niektóre chusty są z jednego kraju, a drugie chusty są z innego kraju, ale to się nie potwierdza. Jak pytam różnych ludzi, czasami Katarczyków, albo czasami Katarki, albo w ogóle ludzi, którzy coś tam wiedzą na temat tej kultury islamskiej, albo w ogóle Kataru, to jedni mówią, że to faktycznie jest z innych krajów, a inni mówią, że to nieprawda. Więc tego Wam nie powiem, bo to nie jest sprawdzona informacja. Mam nadzieję, że odpowiedziałam trochę na to Wasze pytanie. To jest akurat pytanie, czy Katar jest bardzo konserwatywnym krajem. To jest takie pytanie, które pojawia się naprawdę dosyć często. I chcę Was zachęcić do tego, że jeśli chcecie tutaj przyjechać i obejrzeć sobie Katar, obejrzeć sobie, jak wygląda ten kraj, obejrzeć sobie muzea, czy obejrzeć sobie na przykład bazar, to jest naprawdę fajne miejsce. Ale nie nastawiajcie się tutaj na to, że będziecie leżeć na plaży, tak jak w Dubaju, albo że będziecie tutaj spędzać czas na radosnych igraszkach, bo nie będziecie. <laughs> Dzięki Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnej odpowiedzi.